Witajcie w kolejnym dniu. Jest już wieczór, 20. Mamy około 30 stopni w tej chwili.
Pocięte spinacze, ciach, ciach, mamy i cień. Rzadkość, w związku z czym zobaczcie, jak tu ładnie. Kąpielówki nie wytrzymały próby sił i zrobiła się dziura. Tu jest tak trochę nierówno.
Zaraz pokażemy, jak się tutaj zadomowiliśmy. Przede wszystkim, o, tam mamy zachód. Dziewczynki tutaj bawią się kamyczkami, tak? Bawcie się.
Kamyczkami i z tamtej dziury wydobywujemy specjalny składnik.
Specjalny składnik. Mamy tak. Trochę daleko mamy przyłącze wody. Węża nam starczyło na styk. Jak się okazuje, na tych parcelach jest też zlew szarej wody. Znaczy tak kanalizacyjny. Niestety nie mamy odpływu. Co tam, kochanie? Pobrudziło się. No trudno, to się potem umyje. Tak?
Mama, pokaż dzieło.
Dzieło. Jakieś ciasteczko. A tutaj Krzysiu nam
Rozpoczynamy grilla.
rozpoczyna pierwszego grilla kolacyjnego.
Skoro wszyscy, to my też.
<laughs>
Zapachy dochodzą zewsząd.
Także o.
Idę po specjalnego składu. Mama, to jest dla ciebie ciasteczko.
Ciasteczko, dziękuję.
Tylko go nie wysypuj. Bo tam jest specjalny składnik.
Niam, niam. Specjalny składnik. Z pobliskiej restauracji dochodzi nam bardzo przyjemna muzyczka. Kolacyjka. W klimacie.
Pychotka.
Kochanie, wyborna kiełbaska.
Dobrze zrobiona.
Ta druga mi bardziej smakuje.
Dobra kiełbaska, Liwia? <laughs> Liwka ketchup zjada rączkami.
Ta druga kiełbaska była lepsza.
Nie wiem, czy to coś będzie widać, ale jest smaczne.
Dziś dzień zaczniemy tak jak i wczoraj.
Cześć.
I nawet przedwczoraj.
Basenem.
Pójściem na basen. Natomiast słowem wstępu pokażę wam, no pewnie wszystkim znany albo nie, patent na trochę polepszenie obiegu powietrza w lodówce. Sąsiedzi w swoim hobby zdjęli kratki osłaniające lodówkę. W związku z czym zapytałem się, czy to faktycznie im pomogło. Powiedzieli, że tak. W związku z czym stwierdziliśmy, że my też. I tym sposobem zrobiłem taki manewr i zdjąłem kratkę. Postawiłem sobie ją na razie tu. No i to początkowo to tak niewiele pomogło, bym powiedział, nawet wręcz odwrotnie, ale to też wynikało z faktu, że my w lodówce, w zamrażalniku mamy bardzo dużo zamrożonych rzeczy i nam się przestał domykać zamrażalnik, także zwróćcie uwagę, jednak pakując do tego zamrażalnika, żeby te ścianki drzwi domykały się idealnie, bo przykładowo dzisiaj w nocy lekko były niedomknięte i zrobiło nam się na plusie. Zaczęły nam się rzeczy rozmrażać. Także po małym przepakowaniu z rana sytuacja się trochę odwróciła i w zamrażalniku zrobiło się w sumie minus 6 stopni, także nie jest źle. Na pochwałę zasługuje lodówka, która tutaj stoi na zewnątrz. O tam. Zwykła turystyczna z ogniwami Peltiera przy zewnętrznej temperaturze 31 stopni. W środku jest 6. Także to nawet nie jest 8 stopni różnicy, tylko w zasadzie 16-15, w zależności od tego, ile tam stopni na zewnątrz się robi. Pokażemy wam za chwilę basen. Nie wiem wprawdzie, ile zdążymy nagrać, ale myślę, że dzisiaj będzie więcej ujęć z kempingu, bo po 2 dniach odpoczynku od kamery stwierdzamy, że coś trzeba nagrać. Także zbieramy się, idziemy. Do zobaczenia na basenie. Jeszcze przed pójściem na basen stwierdziłem, że wam pokażę patent podpatrzony na innym kanale. Tu wam napiszę, jaka to nazwa. Wydaje mi się, że to jest Podróż za cztery uśmiechy. Podpatrzyliśmy u nich z zeszłego roku z wyjazdu osłonięcie okien od słońca, po to, żeby nie musieć zaciągać zasłonek tych przeciwsłonecznych, a mieć jednocześnie dalej otwarte okno. I w tym momencie mamy i cień, i obieg powietrza do środka. Otóż wykorzystali patent z foliami takimi termoizolacyjnymi. W tym wypadku u nas akurat kupiliśmy Alufoxa, pocięte, spinacze, ciach, ciach, mamy i cień. I nie nagrzewa nam się tak szyba mocno. Przez to w nocy też mamy tak sobie nawet ciemno. Tutaj przy oknie, który żeśmy sobie nie otwierali, bo mamy tutaj grzanie wody. Po prostu żeśmy założyli tak, o, i przytrzasnęli.
Tu jeszcze pokażę zakup mojej żony. Fajna składana suszarka. Na teleskopach tutaj o, można ją do połowy zmniejszyć albo rozszerzyć i sobie tak stoi. Mało miejsca zajmuje. Miejsca tyle co potrzeba. Zmykamy na basen. W drodze na basen chciałbym wam pokazać taki bym powiedział bulwar, który jest zamknięty dla ruchu samochodowego, natomiast można sobie na nim sobie jeździć rowerami, hulajnogami i w ogóle chodzić. Bardzo urokliwe miejsce. Podejrzewam, że kiedyś jak ten kemping funkcjonował, to tędy też i samochody jeździły, ale najwidoczniej ktoś wpadł na pomysł, żeby to zamknąć, po to, żeby ludzie mogli spokojnie chodzić. Rzadkość, w związku z czym zobaczcie, jak tu ładnie. Te drzewka, w zasadzie te krzewy kwiatów podświetlone są wieczorem. Spróbujemy wam pokazać, jak to wieczorem wygląda. A tak to o, asfaltowa droga.
Idealne na różne rzeczy z kółkami małymi.
Najbliższy naszej parceli to jest ten basen. Jeden z dwóch wyremontowanych. Z fajną zjeżdżalnią. Z fajnym zejściem dla dzieci. I ogólnie jest całkiem sympatyczny.
Uwaga!
Tu jest fajnie, bo te kafelki są świeżo ułożone i jest na równo z wejściem, a na dnie jest położona mozaika. Nie jest tak śliska jak zwykłe kafelki i się prezentuje zdecydowanie lepiej, bo ma no i jeszcze białą fugę. Tylko dzisiaj trochę woda taka Trochę chłodniejsza woda.
Chłodniejsza.
Mniej chętnie się wchodzi do wody.
Stała się rzecz oczywista, czyli tak jak żeście widzieli po kilku zjazdach moich na zjeżdżalni, moje kąpielówki nie wytrzymały próby sił i zrobiła się dziura. W związku z czym zakończyłem zjazdy na zjeżdżalni, a przenoszę się do aktywności na brzegu. Dzisiejsze popołudnie wybraliśmy się na basen o numerze 3. Bardzo podobny do tego, który żeśmy zazwyczaj chodzili. Mamy tu zjeżdżalnię, część głębszą, część płytszą, część brodzikową. Wpadłem na parasol. <laughs> Lol. I mamy leżaczki. Pierwsze wrażenia z tego basenu są to trochę takie mało przyjemne, ponieważ ewidentnie widać, że jest to jeden z tych trzech basenów, który jeszcze nie doczekał się remontu. Zresztą w sumie zobaczcie sami. No wygląda to tak trochę słabo, no. W ogóle nie ma gładkiego wejścia dla maluchów, pomimo tego, że tutaj jest taki kawałek basenika, który ma 60 cm głębokości. Kolejna część tam przy zjeżdżalni ma metr, a tu za tym murkiem ma 1,30 m. No i tam jest całkiem głęboko.
Ale no, jakoś tak nie za bardzo chyba.
Jak widać, Kini też nie przypadł do gustu, bo po raz pierwszy na basenie leży ubrana na leżaku.
Tak, Kinia się pokąpała, pokąpała, stwierdziła, że jest jej zimno, wychodzi, przebrała się z mokrych rzeczy do suchych rzeczy. Tu jest tak trochę nierówno. I to nie, że ktoś to źle położył, tylko po prostu to już ma tyle czasu. Bo jeśli ktoś to tak kładł, to ja się zatrudnię tutaj jako glazurnik. Jako uzupełnienie gamy basenów pokażę wam tak pokrótce Spray Park, czyli najnowsze dziecko kempingu, jeśli chodzi o baseny. Byliśmy tu za pierwszym razem bez kamery i w sumie potem żeśmy tu jeszcze nie wrócili. Jest to bardzo duży basen z dużą ilością zjeżdżalni, ale. Moment, podam piłkę. Ale nie przypadł nam do gustu, za dużo ludzi. Nawet w momencie, kiedy każdy z basenów jest otwarty. Więc taki mały, szybki rzucik. Tu są zjeżdżalnie ze statkiem, spryskiwacze. Tam jest basen trochę większy i brodzik. Dużo parasoli, dużo leżaków. Przed południem organizowany aqua fitness, a po sąsiedzku boisko do tenisa, boisko do piłki nożnej, do siatkówki plażowej oraz do koszykówki. Każdy z tych sportów jest jakby patronowany przez animatorów z kempingu. Są organizowane lekcje treningowe. Jest też również miejsce do sportów siłowych, jakaś sztanga i jakaś bieżnia. Także każdy sobie coś tu znajdzie dla siebie.